Do grona firm w podstrefie Radom Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej dołączyła firma Roboplast, która właśnie otrzymała zezwolenie na prowadzenie działalności.
Jest to firma włoska. Kontakt z tą firmą został nawiązany poprzez nasze Biuro Obsługi Inwestora za pośrednictwem Włoskiej Izby Przemysłowo-Handlowej. Firma zajmuje się produkcją opakowań dla przemysłu spożywczego i na początku swojej działalności, swoją działalność rozpocznie w halach, których właścicielem jest firma T G.
Warto podkreślić, iż jest to pierwsze zezwolenie udzielone przez Tarnobrzeską Specjalną Strefę Ekonomiczną w tym roku i w sumie piętnaste w radomskiej podstrefie.
Zgodnie z podpisanym zezwoleniem minimalna kwota inwestycji to jest trzy i siedem dziesiątych miliona złotych, początkowe zatrudnienie minimum dziesięć osób. Docelowo, tak jak inwestor przewiduje, znaczy docelowo, początkowy poziom zwiększenia do pięciu i pół miliona złotych inwestycji, zatrudnienie do trzydziestu osób. Cieszy to, że już w tej chwili trwają, trwa proces rekrutacji pracowników na potrzeby firmy i planowany początek rozpoczęcia działalności to jest już, jest to już maj bieżącego roku.
Proces decyzji inwestycyjnej Roboplast był pilotowany przez Biuro Obsługi Inwestora Urzędu Miejskiego, które wspierało inwestora w działaniach zmierzających do wyboru właśnie Radomia jako miejsca uruchomienia działalności.
Czynimy starania, aby tych inwestorów było jak najwięcej. Cieszy to, że jest zainteresowanie kilku firm, które, z którymi cały czas prowadzimy negocjacje. No na razie szczegółów nie możemy jeszcze zdradzać, bo, bo, bo taka jest, takie jest życzenie tych potencjalnych inwestorów. Natomiast to, że pojawiła się pierwsza firma w zasadzie tej branży z rynku włoskiego, to też jest pocieszające, bo to jest taki, powiedzmy, ambasador dla innych firm z tego rynku.
Ogółem przedsiębiorcy zainwestowali na terenie strefy w Radomiu czterysta pięćdziesiąt milionów złotych i zatrudnili ponad tysiąc pięćset osób. Rusza rekrutacja do przedszkoli. Będzie odbywała się elektronicznie od dwudziestego piątego marca do dwudziestego szóstego kwietnia. W rekrutacji biorą udział dzieci urodzone w latach dwa tysiące dziewiątym i dwa tysiące dziesiątym.
Kryteria naboru się nie zmieniły. W tamtym roku zostały zmienione, zostały jakby zweryfikowane, sprawdzone, utrwalone i są niezmienione. To znaczy, że muszą rodzice pracować, podatki powinni w Radomiu rozliczać P I T i chcieć, żeby ta opieka była na osiem godzin i więcej. Po to, żeby te dzieci, które tej opieki nie potrzebują, ośmiogodzinnej i wie-, i dłuższej, na przykład pięcio-sześciogodzinnej, żeby nie blokowały miejsca dla dzieci, które potrzebują rzeczywiście tej opieki dłuższej.
I tutaj ilość miejsc nie ma żadnego znaczenia. Dzisiaj mam przygotowaną odpowiednią ilość na wzór, na miarę roku ubiegłego, ale jeżeli będzie więcej o dwieście, pięćset, czy ile tych dzieci by nie było, jesteśmy w stanie to zrobić.
Do dwudziestego piątego kwietnia rodzice muszą potwierdzić wolę przyjęcia dziecka do przedszkola. Brak potwierdzenia jest równoznaczny z rezygnacją z miejsca w danej placówce. Jak podkreśla wiceprezydent Ryszard Fałek, warto wybrać więcej niż jedno przedszkole.
Zawsze jest wybór, wskazanie przedszkola pierwszego wyboru i wskazujemy jeszcze cztery inne placówki, czyli w sumie pięć placówek. No i jeżeli wiemy, że na przykład na Ustroniu tych dzieci jest zdecydowanie zawsze więcej niż w przedszkoli, to wtedy te, które będą przyjęte do tych, kolejne dzieci będą do innych przedszkoli i wtedy trzeba zdefiniować i określić, czy mi to przedszkole w innym osiedlu odpowiada. Jeżeli tak, muszę potwierdzić. Jeżeli nie potwierdzę, to jest to równoznaczne z rezygnacją z tego przedszkola. Stąd y, bardzo proszę tutaj rodziców, żeby się z tego wywiązali, bo później jest to wiele żalu, nieporozumień i niepotrzebnych nerwów. Zawsze jakoś później możemy wybrnąć z tego, ale to niepotrzebne nerwy są i dla jednej, i dla drugiej strony.
Na dzieci czeka trzy tysiące osiemset miejsc. Opłata za przedszkole się nie zmieni.
Opłata jest taka sama, to jest trzy trzydzieści za godzinę, ponieważ podstawa programowa pięć godzin jest bez zmian i później dwie godziny następne są odpłatne te zajęcia i to jest trzy trzydzieści za godzinę, czyli sześć sześćdziesiąt dziennie. Ile dni dziecko jest, taka jest odpłatność.
Gmina na utrzymanie przedszkoli przeznacza rocznie ponad trzydzieści pięć milionów złotych. Już po raz kolejny wręczone zostaną stypendia dla młodzieży uzdolnionej artystycznie. Stypendia funduje kanadyjska fundacja polonijna Polish Orphans Charity.
Rok dwa tysiące trzynasty jest rokiem siódmym naszej działalności w Radomiu. W tej chwili mogę powiedzieć już, że te stypendia na sto procent będą wypłacone, dlatego że mamy już pieniądze na koncie w Radomiu. Wpłynęło dwadzieścia tysięcy dolarów. Ja przypominam, że mamy umowę na dziesięć tysięcy, ale dzięki życzliwości i w dowód dobrej współpracy, a mogę nawet powiedzieć bardzo dobrej współpracy z, w mieście, tych stypendiów jest coraz więcej. I z dumą muszę powiedzieć, że miasto Radom jest miastem, które najwięcej pieniędzy dostaje na świecie z fundacji.
O stypendia mogą ubiegać się dzieci uzdolnione artystycznie w takich dziedzinach jak muzyka, malarstwo, grafika, fotografia, poezja, rzeźba czy tkactwo.
dwadzieścia stypendiów będzie rozdane, bo tak jest planowane. Stypendium netto dla ucznia w wieku szkolnym, bo takie są założenia tego stypendium, będzie wynosić dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy złote.
Stypendium może być wykorzystywane na zakup instrumentów muzycznych lub materiałów potrzebnych do pracy twórczej.
Jeśli chodzi o samo stypendium, będzie w formie refundacji poniesionych kosztów, czyli ci uzdolnieni uczniowie, którzy przedstawią rachunki, faktury, bądź inny dowód księgowy będą mogli złożyć u nas, przedstawić i my po prostu za te faktury zapłacimy, bądź sam stypendysta lub jego rodzic zapłaci, a my oddamy pieniążki na wskazane przez niego konto.
Wnioski przyjmowane są w Wydziale Edukacji, Sportu i Turystyki w Urzędzie Miejskim, wejście od strony ulicy Niedziałkowskiego lub Żeromskiego, drugie piętro.
Wnioski stypendialne można składać do końca maja, więc jest dwa miesiące, można je bardzo dobrze się przygotować do złożenia tych wniosków, można spokojnie uzasadnienia napisać, to, co dzieci chcą zakupić. Przypominam jedno zdanie, że my nie dajemy gotówki, tylko Urząd Miasta refunduje wydatki.
W skład kolegium, które nadzoruje program stypendialny, wchodzą Edyta Krasowska, przedstawicielka Fundacji Polish Orphan Charity, Krzysztof Gajewski, radna Teodora Słoń i poseł Radosław Witkowski. Standardy jazzowe lat sześćdziesiątych zabrzmiały w Klubie Środowisk Twórczych Łaźnia. Na scenie wystąpili Stan Breckenridge i radomianka Klaudia Kowalik. Koncert był okazją do zaprezentowania materiału z płyty, nad którą artyści wspólnie pracowali.
Na płycie znajdą się standardy jazzowe. W moim, wyko- w moim wykonaniu można usłyszeć osiem, a poza tym można też usłyszeć utwory pana profesora. W sumie będzie piętnaście utworów na płycie.
Klaudia Kowalik i Stan Breckenridge spotkali się po raz pierwszy na warsztatach organizowanych przez American Corner. Głos młodej wokalistki zachwycił amerykańskiego jazzmana.
Warsztaty, które odbyły się w listopadzie ze Stanem Breckenridge, okazały się wyjątkowe, ponieważ właśnie wtedy Stan zauważył naszą utalentowaną, młodą wokalistkę, Klaudię Kowalik. Klaudia zrobiła ogromne wrażenie na artyście. Ja tu wręcz mogę powiedzieć, że po pierwszym, w pierwszych słowach Stan powiedział, że głos Klaudii przypomina mu głos Christiny Aguilery właśnie wtedy, kiedy była w jej wieku. Czyli jej naturalność, a, a jednocześnie dojrzałość w tak młodym wieku rzeczywiście zrobiły ogromne wrażenie.
Jak podkreśla Stan Breckenridge, w Klaudii zachwyciła go jej dojrzałość muzyczna. Klaudia ma dopiero piętnaście lat.
Absolutely. I would say, right, gifted. And only a very few people get this gift, have this opportunity to have this wonderful gift.
To bardzo utalentowana osoba. W moim życiu przytrafiło się coś podobnego, kiedy miałem siedem lat, też usłyszałem takie słowo i to jest właśnie to.
Uh, it's something that I believe that I have also. Uh, I felt this when I was about seven. Uh, I played piano, I was singing, and someone said, you know, you have a gift. And so here it is. Yeah.
Klaudia zachwycona jest muzyką jazzową i chciałaby się kształcić w tym kierunku.
Um, I would say that when we think about jazz music, especially in the U S A, uh, we, we are looking at the styles of music that were evident in the nineteen thirties and well, nineteen twenties, thirties, and forties and early nineteen fifties.
Zdecydowanie jest to typowy głos jazzowy. Kiedy myślę o amerykańskim jazzie, myślę o jazzie z lat dwudziestych, trzydziestych i czterdziestych. I to jest właśnie to, co można usłyszeć w głosie Klaudii.
So this is very, very typical. Uh, if she were to attend a music conservatory, these would be some of the songs that would be Required.
Gdyby studiowała w konserwatorium muzycznym, to tego repertuaru by właśnie od niej oczekiwano. Koncert w Łaźni był zwieńczeniem współpracy Stana Breckenridge'a i Klaudii Kowalik. Nie oznacza to jednak końca współpracy.
Yes, absolutely. In fact, we are thinking about working on a Christmas album, whereas I will be singing some songs in Polski, she'll be singing songs in English, and then we'll, we, we will do some combined songs in both Polish and in English.
Planujemy dalszą współpracę. W najbliższym czasie planujemy nagranie płyty bożonarodzeniowej w języku polskim. Ja również będę jednym z wykonawców.
And my Polish will hopefully get much, much better.
Do organizowanych w Radomiu imprez biegowych dołącza kolejna, półmaraton Radomskiego Czerwca siedemdziesiąt sześć. To sportowe wydarzenie dedykowane jednej z najbardziej znaczących kart historii naszego miasta, robotniczemu protestowi dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Impreza organizowana jest przez Urząd Miejski w Radomiu i nowo powstałe w dwa tysiące dwunastym roku Stowarzyszenie Biegiem Radom.
Będziemy rzeczywiście organizować bardzo, w naszym przekonaniu, ciekawą imprezę, półmaraton, który z jednej strony ma połączyć dwie bardzo istotne, dwa bardzo istotne elementy. Pamięć pewną historyczną i przypomnienie tego, co dla samego naszego miasta jest wielką wartością historyczną, ale i myślę, że również cały czas wielką wartością społeczną. I z drugiej strony łączymy to z tym, co, co chyba coraz bardziej w Polsce i również w Radomiu staje się chyba stylem na życie, bo, czy stylem życia w, i sposób spędzania wolnego czasu. Chcemy zaproponować formułę powiązania tych dwóch obszarów poprzez wspólny półmaraton.
Półmaraton Radomskiego Czerwca odbędzie się dwudziestego trzeciego czerwca.
Bieg chcemy skierować do wszystkich, do Radomian, tak jak pan prezydent wspomniał, do gości z kraju i nie tylko z kraju. Spodziewamy się udziału, sądzę, że między siedemset a tysiąc osób. Spodziewamy się udziału również czołówki krajowej i dobrych zawodników z zagranicy, a to gwarantują odpowiednie przewidziane regulaminem nagrody finansowe. I spodziewamy się dużej ilości amatorów, a to z kolei zapewnić powinny odpowiednie pakiety startowe i cała oprawa naszej imprezy.
Maratończycy, ci wyczynowi i amatorzy biec będą interesującą i precyzyjnie wyznaczoną trasą prowadzącą przez centrum miasta. W pobliżu wielu ciekawych zabytków Radomia, a także miejsc, w których rozgrywały się czerwcowe wydarzenia. Jej końcowy odcinek wiedzie zacienionymi alejkami radomskich plant na metę usytuowaną na nowoczesnym stadionie lekkoatletycznym Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Ale to nie jedyny bieg, jaki odbędzie się tego dnia. Chętni będą mogli wziąć udział w biegu charytatywnym, biegu z wózkami. Swoje pięć minut będą miały również dzieci.
Na samym stadionie odbędą się wszystkie biegi dzieci. Myślę, że to jest super sprawa, dlatego że piękny, nowoczesny stadion I dzieci biegające po stadionie pozwolą znakomicie rodzicom dopingować, rodzinom te maluszki, które tam będą startowały. Myślę, że warto przyzwyczajać dzieci do startu w takich komfortowych warunkach, z odpowiednim nagłośnieniem, z, odpowiednimi, z odpowiednią <laughs> liczbą kibiców, z, z urządzeniami, z telebimem, na którym myślę, że będzie można zobaczyć finiszujące dzieciaszki, więc jest to super sprawa.
Najlepsi długodystansowcy zmierzą się w Mili Mistrzów.
To jest też coś nowego, to jest mila, na którą chcemy zaprosić czołówkę polskich biegaczy, ażeby pobiegli na dystansie jednej mili. W pewnym sensie <laughs> będzie to porównanie poprzez czasy nawet, jak wygląda bieg, w jakim czasie ukończą ci zawodnicy ten bieg mili, a w jakim czasie nasi amatorzy biegania uczestniczący w biegu charytatywnym tenże sam dystans pokonają. Mila mistrzowska odbędzie się na stadionie, będzie te tysiąc sześćset dziewięć metrów przeprowadzona mila na stadionie. Dla tych zawodników mamy też przewidziane, ażeby poziom jej był odpowiedni, przewidziane nagrody finansowe.
Do organizacji półmaratonu włączył się również Radomski Oddział Instytutu Pamięci Narodowej.
Działania edukacyjne są jednymi z podstawowych działań wynikających z ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej i rzeczywiście postaramy się, żeby, żeby uczestnicy półmaratonu no, wyjechali z, z Radomia nie tylko z wrażeniami sportowymi, ale również z, z, z dosyć dużą porcją wiedzy o, o tym, co się w Radomiu wydarzyło dwudziestego piątego czerwca siedemdziesiątego szóstego roku.
Zapisy na półmaraton już trwają. To wszystkie informacje, jakie dla Państwa przygotowaliśmy. Zapraszamy za tydzień.